Siemaneczko, cześć wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam paczuchę, która przyjechała w końcu do mnie z Japonii. Trochę na nią czekałem. I jest i ona. Folię już z niej zerwałem, bo było na niej mnóstwo, ale to mnóstwo etykiet. Nie chciałem, żeby jakieś dane były wrażliwe pokazane, więc folia zerwana. Paczucha, jak widzimy, jakaś taka dziwna, nietypowa. Ma jakiś kod. Tu ma jakiś numerek. Zapakowana, jakby połączona z dwóch kartonów, ale jakaś taka dziwna. Dla mnie mega dziwna, bo takie trochę trapezowate dziwactwo. Tak wygląda od spodu. Nie wiem, czy ktoś to gdzieś rozpakowywał, czy jakieś cła, czy coś. Dziwnie zapakowana. Zazwyczaj powinno być to w prostokącie. No ale nic. Przyszła, jest. Zobaczymy, co jest w środku. To znaczy tak, ja wiem, co jest w środku, albo co powinno być w środku. A co jest, to się okaże. Dobra, nie ma co gadać. Bierzemy nożyk w rękę. No i co, ciachamy? Ciachamy. Dobra. Nie wiem, jak to otworzyć, więc postaram się to po prostokącie zrobić. Może po prostu ta góra jakoś odpadnie. Tnijmy. Zobaczymy. Nożyka nie za głęboko, żeby nic nie przeciąć, nie uszkodzić. Dobra, widzimy jakieś papiery, że są. Jeszcze się gdzieś trzyma. Gdzieś tu się jeszcze trzyma. A, dobra, tu już wyjdzie. Jeszcze tu gdzieś trzyma. O, dobra, tu już puściło. Tu jeszcze trzyma. Dobra, puściło. Puściło. Dobra, to możemy odrzucić na bok. Tak, ewidentnie widać, że dwa kartony ze sobą złożone. I co, zaglądamy.
O, już coś się nam pokazuje. Wrzucę na bok i będziemy lecieć po kolei. Gunsmoke. Gierka, którą kiedyś na Pegasusie się ogrywałem. Bardzo chciałem mieć ją w swojej kolekcji, więc zakupiłem sobie. O. Później będę testował, czy wszystko działa sprawne. No ale dobra, na pierwszy ogień giereczka na Famicom Disk System Gunsmoke. Świetny tytuł, naprawdę świetny tytuł. Dobra, lecimy dalej. Pudełeczko w pudełeczku. Zaglądamy, co jest w środku. O, super. Na to czekałem. Pudełko można wyrzucić. Kontroler oryginalny Monster Hunter G. U nas w Polsce nazywało się to Trójeczka albo Tri. Mam tą gierkę w swojej kolekcji, ale jak zobaczyłem ten kontroler, mówię, muszę go mieć. Sekundkę, zapauzuję i wracam z gierką, żeby wam pokazać, do jakiej to jest gierki. Momencik. Dobra, jestem. Europejskie wydanie, trójeczka Tri, w Japonii Monster Hunter G. Jest to do takiej oto giereczki dedykowany kontroler. On był w takim zestawie. Taki pak był, z tego co kojarzę, tekturowe wielkie pudło, była giereczka i właśnie był ten padzik, więc to jest tak jakby w cudzysłowie komplet od tego, no bo no i nie jest to japońska wersja, tylko taka, którą po prostu już kiedyś wcześniej miałem. Ale dobra, lećmy dalej. Następnie mamy Famicom Komputer, czyli mini Nesik, mini Famicom, i on ma być fabrycznie nowy. 2016 Nintendo. Tutaj mamy pokazane tytuły, jakie znajdują się w środku w tym urządzeniu. Jest ich 30. Pudełeczko wygląda bardzo ładnie. No i na aukcji było opisane, że ten sprzęt jest fabrycznie nowy, nigdy nie używany. Więc zobaczmy, otwórzmy, jak to wygląda. Sam jestem ciekaw.
Tak to się wyjmuje. Tak, w środku już nic nie mamy. Mamy instrukcję. Tu jest jakiś numerek na dole 246 końcówka. I sama konsolka. Jakie cudo. Kurde, aż mi się ręce trzęsą. Piękne te padziki, takie malusieńkie. No cudo. Tutaj po kabelkach. Tak, widać, że są fabryczne. No pięknie się to prezentuje. 246, tak. To jest ten sam numer, końcóweczka. Zgadza się. Dobra, może zapakujmy to z powrotem. I zobaczmy, co jeszcze znajduje się w tym pudełku. Sorki za taki miszmasz, ale otwieram to przy Was, razem z Wami, ze względu na to, żebyście raz Wy zobaczyli, a drugi raz zadziwiło mnie to pudełko, że taki dziwny kształt, nieprostokątny, więc mówię, może coś jest nie tak. Otworzę to przy kamerze, a przy okazji nagram filmik. Dobra, co tu mamy jeszcze w środku? W środku mamy kabel do zasilenia i kabel HDMI. Kurde, rzeczywiście nubencja. 16 to jest 4 i 4, 8 lat zachował się ten sprzęcik nie używany, nie rozpakowany. Dobra, teraz żeby to dobrze złożyć. Chyba jakoś tak to było. Nie wiem, czy to było pod spodem, czy na wierzchu. Dobra, chyba jakoś tak. Jest tego sporo w środku w pudle, więc będę się streszczał. Lecimy dalej. Następnie kolejna konsola, która powinna być fabrycznie nowa. Game & Watch Ball. Pudełeczko w bardzo fajnym stanie. Tu mamy jakieś różnego rodzaju instrukcje. A i chyba to, co mnie najbardziej interesuje, czyli ten sprzęcik.
Jakie maleństwo, jakie maleństwo. Tak, tu jest jeszcze bateryjka, żeby oryginalnie nie ma ani jednej ryski. Nuwencja. Ale maleństwo. Momencik. Weźmy może Zelda dla porównania. No jest różnica wielkościowa i to dosyć spora. Ok, odłóżmy. Pierwsza gra Game & Watch. Oczywiście jest to reprodukcja. Ona wyszła dla Nintendo Club, dla klubowiczów, chyba za jakieś punkty, z tego co się orientuję. W którym roku to nie wiem, ale już może gdzieś tutaj jest jakaś data. W 2011 roku. W 2011 roku wyszła dla klubowiczów Nintendo. Piękna. Piękna. Dobrze, złóżmy. Lećmy dalej. Później dokładnie pooglądam, pobawię się tym sprzęcikiem. Luks. Dobra. Dalej. Jakieś dwie płytki na Playaka jedynka. To chyba jakiś gratis, bo tego nie zamawiałem. To nieważne, na bok. Niech sobie leży to tutaj na boku. I widzimy na górze, o, zdradza się, co będzie pod spodem. Mamy tutaj expansion packa do konsoli Nintendo 64. Ale coś lata w środku. A, nie mamy wkładeczki. Jest instrukcja. Tak, jest instrukcja. I w środku jest expansion pack. Tak, czyli brakuje nam takiej tekturowej wkładeczki i tego klipsa do wyciągania jumper packa, włożenia właśnie expansion packa. Czyli tu nie jest idealnie komplecik. Nie było nic o ten temat napisane, ale za te pieniążki, które zapłaciłem, myślę, że to nie jest jakaś duża, duża strata. Dobra. Tu już to piętro mamy za sobą.
Lećmy dalej. O. No tak. Przecież jeszcze kupiłem PS1 japońskiego. Kontroler w bardzo ładnym stanie. Do PS1. Z tyłu troszeczkę pożółknięty, ale ogólnie ładniutki, czyściutki. I dlatego chyba są te gratisy. Dalej, co tu jest? A, przewodzik. Dobra. I sama konsolka. Dlaczego kupiłem PS1, mimo temu, że mam kilka PS1'ów? A ona była kiedyś rozbierana, bo nie ma plomby gwarancyjnej. Ze względu na NTSC-J, czyli chciałem po prostu do swoich gierek mieć oryginalną konsolę nieprzerobioną. No i co? I będę z boku robił jedną szafeczkę typowo z japońszczyzną, czyli sprzęty japońskie będą na niej stały, więc za parę groszy stwierdziłem, że wezmę właśnie PS1 i powiem szczerze, że całkowicie o nim zapomniałem. Ale fajnie, że jest. O, padzik, padzik. Ora, ora. Dobra, lecimy dalej. Tu jest coś fajnego. Dobra, wyciągamy. Family Basic. Kart z oprogramowaniem i klawiaturka. Klawiaturka na zdjęciach wyglądała bardzo ładnie. Widać, że jest delikatnie zżółknięta, ale bardzo delikatnie. No stan bardzo, bardzo ładny. 0, 9, 1 i S. Widać takie większe przeżółknięcia, ale tu mamy jeszcze oryginalną folijkę i tutaj też widzimy, że jeszcze jest oryginalna folijka. Mam oryginalnego Famicoma, mam Famicom Disk System, czyli sprzęcik do dyskietek. No i co, kiedyś za mało lata w szkole pracowało się na Basicu. Może warto sobie przypomnieć, czy coś jeszcze się pamięta z tamtych czasów. Więc stwierdziłem, że fajnie obok konsolki będzie wyglądać ta klawiaturka, więc postanowiłem zakupić ten sprzęcik. Co tu mamy dalej? To już nie ma nic, to już nie ma nic. A, właśnie. Są manuale do Basica.
Q&A. No tutaj to sobie nie poczytam, chyba że z translatorem od Google'a. O, i w ślicznym stanie. No, wygląda to fajnie. Już nie mogę się doczekać właśnie, żeby jakąś muzyczkę spróbować zrobić, ewentualnie jakąś ruchomą animację. Dobra, coś będę próbował. Fajnie, że jest papierulgia. No szkoda, że nie ma boksa, ale nie można mieć wszystkiego. Dobrze. Odłóżmy to chwilkę na bok. No i ostatnia rzecz, która znajduje się w tym pudle. Dobra, to przestawimy i już wyciągam. Pokażę Wam co. Przestawię to na bok. Tak, wyjęte, pudło już puste. I mamy oboksowane Nintendo 64 w przepięknym clear blue kolorze. Kartonik nosi ślady użytkowania, no ale ma prawo, ma już swoje lata. Steropianik też w bardzo fajnym stanie, przynajmniej od spodu. I co? Przesuńmy to i zobaczmy, jak to wygląda w środku. I do tego będzie mi potrzebne to. Dobra, jest. Tak to się prezentuje. I co? Czas zajrzeć do środka. Jak wygląda ten sprzęcik w środku. Pudełeczko. O, i super. Jest komplet instrukcji. Oczywiście też się tutaj nie poczyta. I jakaś jeszcze wkładeczka. Dobra. Wrzućmy to z powrotem. I zobaczmy zawartość naszego boksa. Trzyma się? Trzyma się. Dobra, poczekajcie.
O, gierka chyba gratis. Chyba kolejny gratis, bo tego nie zamawiałem. Mario Kart 64.
マリオカート64、いよいよ登場。
Super. Super. Naprawdę super. Wrzućmy do środka.
任天堂64でしか体験できない新しい迫力のバトルレース。2人、3人、4人対戦プレイなら超面白い。
I tak. Jest okablowanie oryginalne od Nintendo.
マリオカート64、ツインカラーのコントローラーとセットで発売。
Zasilacz. Zasilacz oczywiście japoński na 110 V, czy tam 100 V, ale można śmiało używać naszego, a że ja mam dwie takie konsole, mam szarą i złotą, więc na pewno sobie przetestuję na naszym zasilaczu, chociaż przetwornicę też mam napięcia, ale chyba nie. Chyba po prostu wrzucę nasz europejski zasilacz do środka i konsola powinna jak najbardziej na tym działać. Obejrzyjmy sobie padzika. No, wygląda bardzo fajnie. Luzów na gałce nie wyczuwam. Prezentuje się to naprawdę spoko. Jest troszkę pożółknięty ze względu na lata, ale poza tym stan bardzo, bardzo ładny. Jestem zadowolony z zakupu. Zobaczmy jeszcze samą konsolę. Tak, tutaj mamy jumper packa. Tak jak to widać było na aukcji. Tutaj też mamy przeżółknięty troszeczkę ten plasticzek dolny. Troszkę kurzu widać w tych wszystkich zakamarkach, ale to się wyczyści. No i co najważniejsze, no super. O, i tu mamy jeszcze jakąś gazetę. Co to za gazeta? Pan jakieś sushi chyba robi. Klub Karate Fighters. No dobra, niech będzie. O, chyba mamy datę. Pierwszy, czwarty, 24. Nie wiem, czy dobrze to odczytuję. Czyli co? Kwiecień, miesiąc temu? Możliwe, bo tak było mniej więcej to kupowane, ale po co kto to włożył do środka?
Nie wiem. No dobra. To nieważne, sprzęcik ważny. Niech sobie leży. Ok. I co? I to by były wszystkie zakupy. Fajnie, że gratisik nawet wpada. Fajnie. To by było wszystko, co do mnie przyjechało. Za cały ten komplecik. Cały ten komplecik wyszedł mnie 1300 zł. Tam bez paru złotóweczek. 1287, jakoś tak. Okej. Dobra. To by było wszystko, co przyjechało w paczuszce. Wypnę ten telefon, żeby dokładnie Wam pokazać, co udało się zakupić. Tak wygląda paczucha dobroci z Japonii. Dobrze, będę kończył. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Hej.